Cześć, hej, hej, witam wszystkim, hej, hej. Nie wiem, czemu się tak dziwnie witam. O, tym razem gdzie indziej jestem. A czemu tym razem? Powiem wam śmieszną dość historię, która się przydarzyła przed chwilą. Tak, przed chwilą się wydarzyła. I o co chodzi? Chodzi o to, <clears throat> że ja nagrałem Sons of the Forest, ale nie nagrał się ekran. Ekran się nie nagrał, tylko głos mi słychać. Więc dlatego <clears throat> pominąłem cutscenkę. Tak. Dlatego pominąłem tą cutscenkę. No. Bo już ją widziałem. Wszystko już wiem. Więc no. Ekran się po prostu niestety nie nagrał. A szkoda, nie? Naprawdę <clears throat> spoko wyszło. Przyjemnie by się tam... Znaczy, to też będzie przyjemnie, ale tam miałem fajną miejscówę, która była przyjemna i fajna. Tutaj mam... Ale na spokojnie zaraz wyjdziemy z niej. <clears throat> Więc no, witam w pierwszym odcinku. No. To jest Zaś ci pomogę, zaś ci pomogę. Więc już praktycznie wszystko wiem. Wiem, jak rozpalić ognisko, wiem, jak zbudować dom fajny. Wiem już, no wszystko już wiem, nie? Bo niestety nagrałem, ale ekran się nie nagrał, tylko głos słychać. Więc no. A! Pewnie widzicie zmianę, bo pewnie widzicie pewnie tam po lewej albo po prawej, nie wiem, gdzie to dałem. Pewnie moją postać z Garry's Moda. Bo jak wiecie, ja mam główny kanał, który jest do animacji. Ja się tam nie tylko animuję tego Garry's Moda, też robię animację 2D, ale nie miałem czasu po prostu. Zaraz ci pomogę. Więc Więc uznałem, że tak dla beki po prostu dodam gdzieś tam po lewej albo po prawej, zależy gdzie to dałem. Właśnie tą postać jako, że... Nie, tak o. I napiszcie, czy takie coś wam pasuje. Dobra, teraz ci pomogę, teraz ci pomogę. Chodź. A, i ja nazwałem, mam imię dla Kelvina, bo zobaczyłem, że on ma tą niebieską latarkę jakąś, co nie? I uznałem, że dam mu imię Niebieski. Tak, Niebieski. Na razie podążaj za mną, Niebieski. Tak, takie mu dałem imię. Więc no. Idziemy. Właśnie. Wszystko trzeba odpalić. Jeszcze jest pod M. No, pod M jest. Znajdź drużynę B? Co? Aha, chyba to jest po prostu do misji, dobra. Chodź tu, niebieski, trzeba znaleźć... Fajniej by było znaleźć tam tą miejscówkę. A, i nie zdziwcie się, jakby ten odcinek był krótszy, bo tamten, pierwszy odcinek, jaki nagrywałem, w którym ekran się nie nagrał, to był dłuższy, o wiele dłuższy. Ale no, po prostu no, dobra. Pozbieramy sobie kijki, bo będą do ogniska potrzebne. Spróbujmy znaleźć taką fajną miejscówkę, którą może nam się... O! Ty! Ty, no pato, ty pato. Patrzcie. To jest to miejsce. Przynajmniej podobne. To jest podobne miejsce do tego, co miałem. Ty, ej, widzowie, może się uda znaleźć. Może. A, jeszcze... Oj, dobra. Jeszcze raz patrz. Dobra. A to nie jest tam? Ja bym spróbował pójść. Niebieski? Chodź. Gdzie on jest? Nie wiem, zgubił się. Jeszcze nie wiem, gdzie on jest. Aj, nie! O.
Po co ja spadłem? Po co ja spadłem? Nawet mi się nie udało <laughs> nic zrobić. No dobra, no. Ruchom podobnie, czytaj. No ruchom ponownie, no. Niestety. Kurczę, szkoda, że się tam ekran nie nagrał, nie? Bo chodzi o miejsce, bo tam było fajne miejsce znalazłem. I chyba przed chwilą też znalazłem to miejsce. Chciałem do niego przypłynąć, ale spadłem. No i wiadomo, jak się dalej skończyło. <clears throat> Ogólnie nasz cel, widzowie, to jest takie coś, że to nie moja wina. Gość miał normalnie piłę. Piłę miał. A drugi raz spadłem. A, i nie znalazłem tego miejsca. Zobaczymy, gdzie się teraz odrodzimy. Najgorzej. To jednak chyba możliwe, że będzie długi odcinek. Może. Zobaczymy. No zaraz zamierzam kończyć, nie? No bo ja chciałem domek zrobić. Ale spokojnie, bo dzisiaj jeszcze chcę drugi odcinek zrobić. Tam? Tam może będę robić domek? Myślę, że tak. Myślę, że tam będę chyba robić domek w tym drugim odcinku. Zobaczymy, gdzie się... Mam nadzieję, że będziemy... O! To jest chyba to miejsce, to jest to miejsce, to jest to miejsce chyba. Tak, to jest możliwe, że to miejsce. W końcu chyba nam się udało. Tak, to jest to miejsce. Poznaję pod... Jak są części samolotu. Nie, helikopteru. To jest to miejsce, to jest to miejsce. Tak, to jest to miejsce, tak. I tutaj ten odcinek, który nagrywałem właśnie pierwszy, gdzie ekran się mi nie nagrał. Pomogę ci tylko wstać. To dobrze, że wtedy ten chłop z piłą mnie... Ja nawet tej piły nie widziałem. Ale no. A, i w sumie i też dobrze, że drugi raz spadłem, ale teraz, żeby nie spaść. Więc zapiszę to. Będę się z wami żegnać w sumie. Opcja. Da się tutaj zapisać? Co jest? Chcę to zapisać. Rozgrywka. Napisy.
Nie da się tego zapisać. Wiem, jak to zapisać. Przecież, dobra, to ten odcinek będzie chyba długi. No bo cóż, chcę... A! I zróbmy w końcu to, co zrobiłem w pierwszym odcinku. Dobra, jest git niebieski. <laughs> Wejdźmy... A, nie mamy tych... Mam nadzieję, że uda się... Tutaj, no cześć. Dobra. Dobra. A, weźmy już w sumie, otwórzmy też to kolejny raz. Ja nie pamiętam, jak się zapisywało. To jest problem teraz. Jak się zapisywało te rzeczy. To pod 3 oczywiście. To pod 1. Nie, to pod 2. Pod 3 będzie... A na przykład to. Dobra. B. Nakliknijmy, żeby już mieć. No, dobra. Można się dowiedzieć fajnych różnych rzeczy. M. Kliknijmy jeszcze. Znajdź drużynę B 0 3. Znajdź rodzinę Buftonów. Okej. Więc wiemy, jaką misję mamy. A my szukamy... O! Jest, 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 jest. I o to mi chodziło. Ja to chciałem. Zrobimy sobie tutaj właśnie ten właśnie domeczek. Zjedzmy batona. Mogę tylko połączyć. Z tym? O. Nie wiem, po co mi żarówka. Leki też nie wiem po co. Ale okej. Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. Wejdźmy tu. Rozstawmy tu. Nie rozstawiajmy tego. <laughs> Nie rozstawiajmy tego tu. Da się to jakoś... Mam nadzieję, że jak patyki dołożymy, to będzie git. Szukajmy patyki.
Jeszcze tu patyki widzę, że nie. Dobra, idziemy. Nie, nie, już. Ja mam strasznie mało. Dobra. Mogę zapisać, ale wejdźmy jeszcze. Wróćmy do końca. Zapisz. Nowy zapis. Tak. Mamy zapisane. Zapisane, dobra, już mogę się żegnać. W końcu. No co, niebieski? <laughs> Myślałem, że chcę pomachać. Byłoby idealnie. Ale okej. No. Napiszcie, czy wam się podoba ta seria. No, nawet on, nawet motylek się przyszedł z wami pożegnać. Więc co? To tyle. Będzie to miniaturki. Będzie to miniaturki ten motylek. Cześć! Hej, hej.